Temat remontu Pałacu Marynki pojawia się co jakiś czas w puławskiej przestrzeni publicznej. Jest szansa na to, że zabytkowy budynek doczeka się odświeżonego wyglądu. Urząd Miasta rozstrzygnął bowiem przetarg na wykonanie dokumentacji projektowo-kosztorysowej na przebudowę pałacu wraz z spełnieniem kompleksowego nadzoru autorskiego. Postępowanie przetargowe ogłoszone przez puławskich urzędników cieszyło się sporym zainteresowaniem przedsiębiorców. Swoje oferty zgłosiło aż 11 firm. Ostatecznie zadanie opracowania dokumentacji dla remontu zabytkowego pałacu przypadnie w udziale kieleckiej firmie MG Projekt. Ten przedsiębiorca będzie musiał ustalić dokładny zakres robót, a także ich kosztorys. Przypomnijmy, że kilka lat temu obiekt Pałacu Marynki trafił pod zarządzanie miasta Puławy. Od tego czasu urząd czyni starania o wyremontowanie zabytkowego obiektu. Z uwagi na duży zakres prac nie jest to jednak proste zadanie.